Autyzm jest jak krosty, mówi Ania, mama 16-letniego Aleksa ze spektrum autyzmu. Trzeba szukać przyczyny, a nie tylko patrzeć na jego objawy. Ja nazywam się Gosia Mikulska i witam Cię na moim blogu. W dzisiejszym odcinku gości u mnie Ania, która opowie nam, czym jest autyzm i jakich specjalistów poleca odwiedzić, gdy dziecko ma problemy rozwojowe. Zapraszam.
Cześć Aniu.
Cześć. <laughs>
Witam Cię w kolejnym naszym odcinku. Aniu, przedstaw się proszę. Powiedz parę słów o sobie.
Nazywam się Anna Korzan. Wiele osób zna mnie jako mamę Aleksa. I tak, mogę wiele rzeczy powiedzieć o sobie. Przyzwyczajam się do tego, żeby mówić o sobie, że jestem psychologiem. Jestem po bardzo wielu różnych kursach specjalistycznych związanych z terapią autyzmu i nie tylko właściwie. Ale najwięcej mnie nauczyło to, że jestem mamą 16-latka z autyzmem. Także przeszłam już wiele etapów, od małego dziecka, poprzez trochę starsze, wszystkie boje o zdrowie, o medycynę, o edukację.
No właśnie, Aniu, powiedz mi, masz ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o autyzm, o bycie mamą autysty. Powiedz mi, z Twojej perspektywy rodzica, czym jest autyzm? Ty jako mama, jak mogłabyś to zdefiniować?
Różne są definicje, ale to, co jest najważniejsze, autyzm to nie jest ani choroba, ani przyczyna niczego, tylko objaw, który widzimy. Objaw, który widzimy w sferze społecznej. Z jakichś przyczyn, u każdego z innej przyczyny, rozwój społeczny dziecka nie następuje w takim naturalnym trybie, który nie wymaga naszej pomocy. Ja czasami zajmuję się konsultowaniem dzieci, rodziców, którzy są świeżo po diagnozie. Na przykład sam brak mowy nie zawsze musi być autyzmem. Warto poszukać, co ten rozwój zaburza, dlaczego dziecko nie mówi, dlaczego nie reaguje na swoje imię, a może za wcześnie myślimy o tym, że to już jest diagnoza autyzmu.
No ale jeżeli mam taką sytuację, mówię na przykład o sytuacji mojej córki, w pewnym momencie no, dziecko nie mówi, nie reaguje na swoje imię, nie reaguje na otoczenie, to od czego ty zaczęłabyś w pewnym momencie jakby poszukiwanie? Mówisz, że może to za wcześnie na diagnozę autyzmu, to jakie kroki ty rekomendowałabyś podjąć takiemu rodzicowi?
Bardzo często warto poszukać, co się działo na początku. Dzieci, które bardzo wcześnie są diagnozowane jako autystyczne, to są często dzieci, które urodziły się już po powikłanej ciąży, po ciężkim porodzie i mało które trafia na konsultację do fizjoterapeuty. Ja bardzo polecam skierowanie swoich kroków do dobrego fizjoterapeuty. Chodzimy bez problemu do psychiatrów, neurologów, natomiast mało kto pomyśli o takim prostej konsultacji u dobrego fizjoterapeuty.
Mówisz o dobrych fizjoterapeutach, masz na myśli fizjoterapeutów, osteopatów? W jaki sposób zdefiniowałbyś tutaj osobę?
Na pewno warto iść do jednego i do drugiego.
Mhm.
Osteopatia bardzo fajnie pomaga.
Mhm.
Sama korzystam, mój syn korzysta, namawiam każdego, jest to fajna metoda, ale przede wszystkim o takiej zwykłej konsultacji, czy na przykład napięcie w buzi nie jest za słabe.
Mhm.
Dobry fizjoterapeuta bardzo szybko będzie w stanie pomóc, dużo szybciej niż osoba, która zajmuje się terapią integracji sensorycznej, bo ona jakby dopiero wykańcza to, co musi przygotować fizjoterapeuta.
Powiedz, wspomniałaś o tym, że fizjoterapeuci są w stanie jakby zareagować, jeśli na przykład nasz poród był trudny. Co mogło się stać podczas tego porodu, że taka interwencja tego fizjoterapeuty będzie potrzebna?
Jeżeli to poród nie był fizjologiczny, bardzo często dochodzi do niedotlenienia, tak?
Czyli...
No na przykład
Mhm.
mój syn miał niedotlenienie okołoporodowe, urodził się przez cięcie cesarskie.
Mhm.
Ciąża była powikłana. Nikt mi nie wytłumaczył, że mam iść do fizjoterapeuty. Dosyć późno trafiliśmy.
Mhm.
Aleks miał dopiero 3 miesiące, kiedy pierwszy raz trafiłam do fizjoterapeuty, a można było już od razu.
Mhm. A ja to, z czym ja się przynajmniej spotkałam, to też z tym, że podczas wyciągania dziecka, podczas porodu, jednak ta główka dziecka jest tak nienaturalnie odginana, że możemy tutaj w pewnym sensie uszkodzić te delikatne tutaj jeszcze kręgi C2, C3, które według i niemieckich, i rosyjskich naukowców są bardzo mocno odpowiedzialne za układ i dalej. I teraz pytanie, co na przykład taki fizjoterapeuta może nam w takim przypadku pomóc? Jak on może nam pomóc?
Fizjoterapeuta na pewno bardziej zadba o to, czy organizm ma właściwą postawę, właściwe napięcie.
Kręgosłupem pewnie lepiej zajmie się osteopata. Ja mówię, najlepiej jest iść i tu, i tu, ale szybciej do fizjoterapeuty, szybciej do osteopaty, potem dopiero do psychologa czy pedagoga.
Mhm. Okej. Mhm. Wiesz, ja spotkałam się z tym, kiedy pierwszy raz szukałam informacji o osteopacie, że Wikipedia opisywała osteopatów jako szarlatanów, że to jest zawód niekonwencjonalny, link, szarlatan. Jak ty się do tego odnosisz? Dlaczego?
Od wielu lat obserwowałam rehabilitację Aleksa. To jest bardzo podobna forma terapii, tylko jakby efekt się utrzymuje trochę dłużej i tak jest bardziej finezyjna niż czysta rehabilitacja.
Mhm. Ja oczywiście rzeczywiście widziałam ogromne postępy u dzieciaków i skoki rozwojowe po każdej wizycie i to bardzo mocne, zwłaszcza on też tłumaczył mi, że w chwili, w której dziecko nie przechodzi przez kanał rodny w naturalny sposób, nie ma tego takiego właściwego docisku i wtedy ten docisk, żeby dziecko nie miało pewnych problemów w integracji sensorycznej, ten docisk trzeba odpowiednio wystymulować. I faktycznie w pierwszej kolejności trochę przeraziłam się tą wizytą, ale potem widziałam takie wymierne skutki.
Zdecydowanie polecam. Można pójść w każdym większym mieście, już są centra osteopatii. Warto, naprawdę warto.
Mhm.
I okej, no być może trafimy na kogoś, kto jeszcze był po jakiejś starej szkole i może faktycznie wtedy, nie wiem, ale większość z nich to są po prostu magistrzy fizjoterapii, którzy przeszli długą i skomplikowaną, długie i skomplikowane szkolenie.
Mhm. Mhm.
Nie jest tak prosto zająć się dobrze osteopatią, ale mówię, to jest bardziej finezyjna forma fizjoterapii.
A powiedz, załóżmy, że fizjoterapeuta już nam się znalazł, czy jeszcze poszukałabyś jakichś innych specjalizacji? Dziecko nadal nie reaguje na imię, nadal jest z tym problem, czy jeszcze chciałabyś to dziecko gdzieś zaprowadzić, żeby inny specjalista na niego spojrzał? Jeśli tak, to...
Na pewno neurolog.
Mhm.
Warto zadbać o układ trawienny. Gastroenterolog to jest często zaniedbywana specjalizacja. Większość osób, ja bardzo często pytam w rozmowach po diagnozach, jak wygląda, czy dziecko je wszystko, co powinno dziecko, czy gryzie, czy nie ma jakiejś specyficznej wybiórczości pokarmowej. Na przykład znana wśród autystyków wybiórczość pokarmowa jest często skutkiem problemów trawiennych. Ona u mojego syna ustąpiła zupełnie po wprowadzeniu właściwego leczenia jelit.
Mhm. A co powiesz na temat sprawdzenia też słuchu dziecka? Nie ukrywam, że to było jedno też z moich pierwszych kroków, które zrobiłam, myśląc o tym, że może coś się dzieje i też nie ukrywam, że jedno z dzieci z moich przyjaciół było podejrzewane o autyzm, okazało się, że miało tak dużo infekcji ucha, że ma po prostu niedosłuch na poziomie 80% i to dziecko jest w stanie się fajnie rozwijać, kiedy udało się te uszy odblokować.
Może słuch nie jest pierwszą rzeczą, pytam o słuch często, tak, ale większość noworodków w Polsce ma sprawdzany słuch przy urodzeniu i ten system fajnie działa. Ale przy jakichś wątpliwościach, okej, właśnie dobrze, że o tym mówisz, jeżeli było dużo, dużo infekcji ucha i nie tylko ucha, gardła i że często dziecko łapało infekcje, brało często dużo antybiotyków, warto to sprawdzić, czy się nic nie stało.
No właśnie w tym przypadku to było bardzo ciekawe, dlatego że te infekcje ucha, one musiały przechodzić bezobjawowo. W sensie ci rodzice nie zauważyli, że to dziecko boli ucho i po prostu w pewnym momencie ciocie zaczęły zgłaszać, że dziecko nie bawi się z innymi dziećmi, że jest odseparowane, że nie reaguje na imię. No i oczywiście pierwsze, co ukazało się w sieci rodzicom, no to autyzm i popędzili do psychologa, bo jednak na szczęście właśnie tutaj super wykwalifikowany psycholog oraz badania przesiewowe wskazały, że może trzeba szukać w innym kierunku.
Fajnie, że trafili, fajnie, że chciało się komuś poszukać innej przyczyny i faktycznie dojść do tego.
No, zapytali innych rodziców. Tak.
Tak, czasami tak bywa. Czasami tak bywa, że objawy autyzmu są podobne do nieleczonej celiakii na przykład. Bardzo odradzam przechodzenie na dietę przy pierwszych jakby podejrzeniach autyzmu. Rodzice przechodzą na dietę bezglutenową, co jest błędem. Najpierw trzeba wykluczyć celiakię, a potem spokojnie, adekwatnie do wyników dostosować dietę, dlatego że dziecko w trakcie diety bezglutenowej ma, jeżeli robimy badania w kierunku celiakii, wynik będzie fałszywie ujemny.
Zgadza się, wtedy szpitale rekomendują, aby wprowadzić przynajmniej kilka miesięcy ekspozycję na gluten, na gluten grudnie, tak, żeby w ogóle te wyniki były adekwatne. Nie ukrywam, że to jest błąd, który ja popełniłam, więc dlatego teraz już o tym wiem. Na szczęście po latach już wiem, że tej celiakii nie było, ale faktycznie nietolerancje były duże. No, człowiekowi, który...
Jest, zanim wydamy dużą kwotę na badanie nietolerancji, pójść do alergologa. Dzieci często mają jakieś dziwne kaszle, dziwne historie. Dobrze jest znaleźć dobrego alergologa. Często autyzm jest związany z problemami z układem odpornościowym.
Gdzieś tam jest tak, że dzieci, no, to czasami jest jedna z przyczyn, która zaburza rozwój dzieci. To jest problemy z układem odpornościowym. Warto trafić do immunologa.
No ale właśnie często mówisz o tym, że dobrego lekarza, dobrego alergologa, dobrego immunologa. No jak w tym świecie znaleźć dobrych lekarzy? Skąd wiedzieć, że oni są dobrzy? Nigdy
Czasami warto popytać, najprościej w dzisiejszych czasach popytać innych rodziców. Jak Aleks był mały, to nie było takie proste, chociaż to się już zaczynało, także już też nie byłam taka bezbronna.
Mhm.
Ale mówię, warto, ja zawsze apeluję do rodziców starszych dzieci, żeby się dzielić tym doświadczeniem, które mamy.
Mhm.
Skoro już nas coś takiego spotkało, to warto to obrócić w coś dobrego i pomóc rodzicom młodszych dzieci.
Ale mhm. A jeśli w moim otoczeniu nie znam jeszcze dzieci, powiedzmy, z autyzmem albo z takimi zaburzeniami, to gdzie ja poznam tych rodziców? Gdzie oni rosną?
Jest sporo grup w internecie, nie trudno je znaleźć.
Mhm. Mhm. Dobrze. Powiedz mi trochę więcej o tej immunologii. Wiem, że twoje dziecko jest objęte teraz programem immunologicznym. Jak to się stało, że wy trafiliście na ten
Tak, to znaczy Aleks w momencie, kiedy dostał... Historia Aleksa jest trudna, smutna i właściwie nadaje się na dwa, trzy dobre kryminały medyczne.
Mhm.
On się urodził z powikłanej ciąży, po cięciu cesarskim. Najpierw walczyliśmy z rehabilitacją, bo był po wylewie krwi do mózgu i groziło nam to, że będzie dzieckiem niepełnosprawnym ruchowo. Z tego się udało nam wyczołgać mniej więcej.
Mhm. Mhm.
Potem przyplątały nam się, okazało się, że dziecko ma padaczkę, która też nie była odpowiednio leczona od początku.
Mhm.
Uwaga, to jest ważne. Badania amerykańskie podają, że 70% dzieci ma padaczkę.
70% dzieci jest z autyzmem, tak?
Tak, 70% dzieci z autyzmem ma padaczkę.
Mhm. A czemu?
Gdzie się EEG, ani to nie boli, ani to nie jest jakieś głęboko traumatyczne.
Mhm.
Da się to przeżyć.
Aniu, a czemu tak jest, że badania w Stanach pokazują, że 70% dzieci ma padaczkę, a badania w Polsce mówią o 30%?
Może mniej liczymy, mniej jest ośrodków, które to wszystko badają i liczą. No Amerykanie słyną z tego, że mają wszystko przeliczone, wyliczone i na wszystko jest jakiś wskaźnik jakiś.
Mhm. Mhm. No ja osobiście też spotykam się z tym, że to EEG nie jest jakby pierwszym badaniem rekomendowanym u dzieci z podejrzeniem spektrum autyzmu. Że te dzieci bardzo często, one przez wiele lat nie mają badań EEG, nigdy nie przeszły rezonansu mózgu.
Dlatego, że w Obiegowej opinii osoba z padaczką to jest osoba, która nagle pada na podłogę,
Mhm. Mhm.
rzuca się z pianą na ustach i ma drgawki, które wiadomo, aha, okej, wiadomo, że to padaczka. Natomiast większość dzieci z autyzmem ma napady typu absens, po prostu takie krótkie wyłączenia i momenty, które naprawdę trudno uchwycić.
No właśnie, jeśli...
Warto to zrobić jako po prostu jedno z rutynowych badań.
A powiedz, to badanie EEG, no bo pewnie dla części rodziców to się kojarzy z jakimś koszmarem. Powiedz, to badanie boli, jak dziecko się ma do tego przygotować?
Absolutnie nie. To jest badanie, które jest akurat zupełnie nietraumatyczne. Jedyny problem, jaki jest, i to faktycznie trzeba zrobić porządnie, jeżeli warto zrobić badanie z deprywacją snu, czyli przed okresem, dłuższym okresem, kiedy dziecko nie śpi. Nie warto używać do tego badania żadnych sztucznych środków, tylko dziecko musi zająć. Jedyny problem to jest to, że dziecko musi zasnąć snem fizjologicznym. I badanie absolutnie nie boli. Większość techników, która to robi, jest po prostu urocza w stosunku do dzieci i Aleks do dzisiaj, on uwielbia panią, która mu od wielu lat robi to badanie. Zawsze jeździmy do tej samej pani, ona jest po prostu urocza, on ją pamięta. Pamiętam, jak był malutki, ona mu śpiewała kołysanki, żeby zasnął. Badanie zupełnie nie boli, jedyny problem to to, że dziecko musi nie spać.
Mhm. Czyli jeśli niepokoi nas jakby zachowanie dziecka, w pierwszej kolejności idziemy do specjalistów, których wymieniłaś, czyli zarówno sprawdzamy u fizjoterapeuty, osteopaty, idziemy do neurologa, idziemy do logopedy, tak? Laryngologa, sprawdzamy ten słuch dziecka, logopedy.
Najpierw do logopedy, do laryngologa, potem do <laughs> logopedy.
No właśnie, dlaczego taka kolejność według Ciebie?
Najpierw do laryngologa, bo trzeba wykluczyć, że uszy nie są zaczopowane, że nie ma jakiejś infekcji.
Mhm.
Takie rzeczy warto po prostu wykluczyć, no bo potem po to, żeby były lepsze efekty terapii mowy.
Mhm. No dobrze, a jeżeli już okazało się, że my wykluczyliśmy część z tych zaburzeń, gdzie my mamy się udać z tym dzieckiem, aby faktycznie sprawdzić, czy to jest autyzm, czy to nie jest autyzm?
Osobą, która zgodnie z prawem stawia taką diagnozę, jest psychiatra.
Mhm.
Wiem, że najprościej taką diagnozę uzyskać w poradni psychologiczno-pedagogicznej albo w specjalizowanym ośrodku.
Mhm. Mhm.
W Poznaniu to robi Profuturo, ale można też się starać o taką diagnozę z poradni psychologiczno-pedagogicznej dedykowanej dla dzieci z autyzmem.
Mhm. Powiedz mi, Aniu, co ty myślisz na temat słowa leczenia autyzmu?
Jak wielokrotnie to już mówiłam, autyzm jest jak chrosty. Każda chrosta ma swoją przyczynę. Jedna będzie od truskawek, druga będzie od okresu dojrzewania, a trzecia będzie od ospy albo innej choroby zakaźnej. Warto szukać przyczyn. Autyzm jest objawem, nie przyczyną czegoś.
Czyli leczymy przyczynę.
Dokładnie. I warto walczyć o prawo dzieci z autyzmem do leczenia. Warto nie dać się zbywać w sytuacji, kiedy widzimy, że coś się dzieje.
Bardzo Ci dziękuję w takim razie za rozmowę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
Jesteś chętny na więcej wiedzy w temacie zaburzeń rozwojowych? Naciśnij przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco. Aby dowiedzieć się więcej ciekawych rzeczy, zapraszam Cię do zakładki Baza Wiedzy na moim blogu mikulska.com. Link do tego miejsca znajdziesz w opisie tego filmu poniżej. Zapraszam.